Witam wszystkich. Dzisiaj jesteśmy na łowisku u Erniego. Będę próbował łowić na bombkę, może też na pelet waglera. Zobaczymy, jak ryba będzie się zachowywać. Ja biorę się za rozkładanie. No i bierzemy się do wędkowania. Dzisiaj zestaw na kontrolowanym przelocie z krętlikiem i agrafką, żebym w razie czego mógł szybko sobie zamienić ciężarek na pelet waglera. Będę nęcił, myślę, że w tamtym punkcie. Zakładam haczyk i zobaczymy, co się będzie działo. Przypon pod kukurydzę z push-topem. Zestaw prezentuje się następująco: dwa ziarna kukurydzy, dosyć długi włos. Zobaczymy, jak ta ryba będzie reagować. Ja sobie podnęcę miejscówkę i czekamy na pierwszą rybę. Zobaczymy, czy będą jakieś obcierki, czy ryba dosyć szybko pojawi się w łowisku i jak będzie na to wszystko reagowała. I widzimy się, myślę, że już przy pierwszej rybie. Było pierwsze branie. Nie udało się nagrać. Coś jest, ale co to jest? Nie jest to nic dużego. O, patrzcie, jaka niespodzianka. No tego to bym się nie spodziewał. Aż sobie wstanę do tej ryby. Spójrzcie tylko, jaki piękny, żółty pstrąg. No kurde, coś wspaniałego. Takiego jeszcze w życiu nie złowiłem. No wspaniała ryba. Wypuszczam ją szybko, nie męczę i łowię dalej. Kolejne dwie kukurydze na haczyk. Zarzucam wnęcone miejsce i czekamy na branie. Trzeba im dorzucić trochę peletu. Co jakiś czas, dosłownie co minutę, dwie, <clears throat> parę ziarenek, żeby tą rybę tutaj zwabić. Zobaczymy, co się uda tym osiągnąć. Na razie będę łowił przez jakiś czas na kukurydzę. Jak nic nie będzie się działo, to przejdę na pelet. Ewentualnie jeszcze przejdę na pelet waglera, jakby ta ryba chodziła przy powierzchni. I zobaczymy, co się dalej będzie działo. Słuchajcie, chyba mamy kolejne brania. Coś bardzo delikatnie szarpie. Jest. Siedzi. Nie wiem, co to będzie za ryba, ale coś niedużego. Pokaż się. Mamy piękną płoć. Zobaczcie tylko, jaka piękna, gruba płoć. Wypuszczam ją do wody i łowię następne. Zarzucam zestaw. Dostrzelę trochę peletu i kukurydzy.
Dosłownie cztery peleciki. Dosłownie osiem ziarenek kukurydzy. I czekamy. Coś jest. O, to będzie chyba coś większego. Muszę sobie wstać. Idzie bardzo topornie. I w brzeg. Czyżby amur? Jeśli to jest amur, to dopiero się zacznie zabawa przy brzegu. Ale nie, to karpik. Zejdę go sobie podbiorę. Ale jeszcze trochę mu brakuje. No i jest pierwszy karpik. Wpadł taki karpik około półtora kilo. Nie będę z nim pozował, na pewno wpadną większe. Wypuszczam go i łowię dalej. Karpik do wody, a my łowimy dalej. Pelecik podsypany pod zestaw. Trzy brania, trzy ryby, trzy gatunki. Fajnie się zaczęło. Czekam za następnymi rybami. Kukurydzę rybki trochę mi ściągały, więc zmieniłem sobie na sześciomilimetrowego waftersa. I jak widać, wcięcie ryby było już pewne i skuteczne. Czekam za kolejną rybą. Zobaczymy, co się wydarzy. Było branie. Jest kolejna ryba. Ciekawe, co tym razem. A raczej będzie to karpik. Ale zobaczymy. I idzie bardzo w brzeg.
Bardzo silne ryby. Jeszcze nie ma dosyć. O, już się poddaje. I jest. Już go wam na, już go wam na szybko demonstruję i go wypuszczamy i łowimy dalej. Kolejny ładny karpik, taki w okolicach trzech czterech kilo. Wypuszczam go do wody i łowię następne. Wypuszczę rybę z podbieraka. Poszedł. A ja łowię dalej. Wpadł kolejny karpik w okolicach trzech czterech kilogramów na takiego waftersa na gumce. Ja zarzucam i czekamy za następną rybą. Gdzie jest branie i jest ryba. Podejrzewam, że kolejny karp.
Płynie w moją stronę. Czwarty karpik złowiony. Czwarta sztuka za nami. Ja zarzucam, donęcam i łowimy dalej. Wziąłem sobie nagrywanie teraz. Nie, nie, to nie mnie nie ściągałeś, tylko było branie. O, o, o.
Grubo.
Ładnie odjechał. A już miałem mówić, że się stamtąd wyniosły. O kurde, odjechał. Ładnie odjechał.
Są może mniejsze ryby, ale waleczniejsze.
Tak, mają tą siłę. Nie mogę powiedzieć, czy... O. No właśnie. Ale nie wygląda, jakby był mały.
Miejmy nadzieję, że dziesięć plus.
Nie no, może aż tak to nie, ale piątkę może mieć na pewno. Och, już tu jest w miarę blisko. Albo taki po prostu wariat. Ale tego się rozeszło. Gdzie on tu zaparkował w tym brzegu? Po prostu silny. Nie no, taki mały to nie jest. No ale znowu delikatnie. Zapięty.
Nie no, są silne. Nie można powiedzieć, że, że nie. Wiatr wieje, kolejny karp na bombkę. Będziemy go wypuszczać i będziemy łowić dalej. Puh. Kolejny karpik wpadł, już chyba jedenasta albo dwunasta sztuka. Musiałem się trochę ubrać. Dosyć mocno wieje. Ryby nie chcą tak jakoś super żerować, ale coś tam udaje się wyciągać. Ja cały czas czekam na te największe sztuki. Zobaczymy, czy coś się wydarzy i widzimy się, myślę, że już przy kolejnej rybie. Wybrane. I jest ryba. Bardzo mocno wieje. Ale coś udało się podhaczyć. No słuchajcie, jak też wieje, no. Ale jest fajna ryba na kiju. Raczej jest to karp. Pewnie nie za dobrze słyszycie nawet, co do was mówię. Ładnie odjeżdża.
Jest kolejna ładna ryba, już ją wam demonstruję. Kolejny karp, nie wiem, czy mnie będzie słychać, bo wieje. Oczywiście musiał chlapać. Taka ryba, około trzy cztery kilo. Wypuszczam go do wody i łowię następny. Wypuszczamy karpia. Ładnie poszedł. Łowię następne. Mamy kolejną rybę. Już nawet przestałem liczyć, bo już się pogubiłem. Później sobie na filmie przeliczę, jak będę montował. Oho, ho, kolego. Ale jeź. Ojej. Pięć minut nawet nie minęło chyba.
Ile? Minuta. Zarzucił i znowu wyjeżdża.
Ja to zawsze się śmieję, że gdzie jadę, to jest wiatr, deszcz. Rzadko kiedy trafię, że jest taka pogoda, że tak powiem, piknikowa.
Który ten jasny pelecie sprawdza?
No, na razie nęcę tym jasnym.
To jest za smak?
Yy, to jest typowo rybny, proteinowy, nie? No tak chcesz. On nawet nie jest jakiś intensywny.
Mhm.
No, ja je tam sprowadzam systematycznie. To podejrzewam, jak się uciszy wieczorem, to mogę nie wyrobić. Patrzcie, jak wieje, no normalnie głowę chcę urwać, ale ja się nie poddaję i cały czas czekam na te duże sztuki. Fajnie by było, jakby chociaż na moment przestało wiać, bo normalnie aż gwizda w uszach. Czyżby było branie? Jest. Mamy kolejnego małego karpia. Troszeczkę wiatru stał, ale i tak wieje. Kolejne branie było. Albo to ocierka. Dostrzelę peletu i to sprawdzę. No pewnie, że jest ryba. Zgryzła i stanęła w miejscu. To są jednak cwaniaki.
Kolejny mały wariacik, wypuszczam go od razu. I po następne. Jest kolejne branie. I jest kolejna ryba. Kolejny taki malec, wypuszczam go i łowię następne. Kolejny rzut po kolejną rybę. I zobaczymy, co się wydarzy. Kolejne branie. I jest kolejna ryba. Dosłownie trzy minuty po tamtej wziął kolejny karpik. Kolej... Kolejny maluszek, fajnie, że wpadł, wypuszczam go i łowię następne. Patrzcie, jakie branie. I jest kolejna ryba.
I mamy kolejnego karpia. Kolejny karpik do kolekcji. Wypuszczam go i łowię kolejny. Jak już widzieliście, ryb udało się połowić całkiem sporo. Ja czekam za kolejną sztuką, zobaczymy, czy jeszcze coś się wydarzy. Ale i tak dzień jak najbardziej pozytywny. Wpadło około trzydziestu karpi. Brakuje jeszcze jakiejś wisienki na torcie, ale zobaczymy, jeszcze mamy trochę czasu. Jest kolejny. Co? Nie no, nagrywam, nagrywam. Nagrywam, nagrywam. Ale jak coś, to by się wycięło. To jest... Nawet krzesła nie zdążyłem dobrze złożyć. Poluzowało. No i co? Nie ma. Nie ma przynęty. Koniec łowienia. Jak już widzieliście, udało się złowić dosyć sporo karpi. Dzień treningowy przed zawodami u Erniego uważam za zakończony. Udało się połowić naprawdę fajnie. Ja nie przedłużam, żegnam się z wami, trzymajcie się, na razie i do następnego.